Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus przechodząc ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy? On czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: Ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Potrzeba nam pełnić dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Nadchodzi noc, kiedy nikt nie będzie mógł działać. Jak długo jestem na świecie, jestem światłością świata. To powiedziawszy, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: Idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłane. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi i ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: Czy to nie jest ten, który siedział i żebrał? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Mówili więc do niego: jakże oczy ci się otworzyły? On odpowiedział: człowiek zwany Jezusem uczynił błoto, pomazał moje oczy i rzekł do mnie: idź do sadzawki Siloe i obmyj się. Poszedłem więc, obmyłem się i przejrzałem. Rzekli do niego: gdzież on jest? On odrzekł: nie wiem. Zaprowadzili więc tego człowieka niedawno jeszcze niewidomego do faryzeuszów. A dnia tego, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstało wśród nich rozdwojenie. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego. A ty co myślisz w związku z tym, że ci otworzył oczy?
Odpowiedział: to jest prorok. Jednakże Żydzi nie wierzyli, że był niewidomy i że przejrzał, tak że przywołali rodziców tego, który przejrzał, i wypytywali się ich w słowach: czy waszym synem jest ten, o którym twierdzicie, że się niewidomym urodził? W jaki to sposób teraz widzi? Rodzice zaś jego tak odpowiedzieli: wiemy, że to jest nasz syn i że się urodził niewidomy. Nie wiemy, jak się to stało, że teraz widzi. Nie wiemy także, kto mu otworzył oczy. Zapytajcie jego samego, ma swoje lata, niech mówi za siebie. Tak powiedzieli jego rodzice, gdyż bali się Żydów. Żydzi bowiem już postanowili, że gdy ktoś uzna Jezusa za Mesjasza, zostanie wykluczony z synagogi. Oto dlaczego powiedzieli jego rodzice: ma swoje lata, jego samego zapytajcie. Znowu więc przywołał tego człowieka, który był niewidomy, i rzekł do niego: daj chwałę Bogu, my wiemy, że człowiek ten jest grzesznikiem. Na to odpowiedział: czy on jest grzesznikiem, tego nie wiem. Jedno wiem, byłem niewidomy, a teraz widzę. Rzekli więc do niego: cóż ci uczynił? W jaki sposób otworzył ci oczy? Odpowiedział im: już wam powiedziałem, a wyście mnie nie wysłuchali. Po co znowu chcecie słuchać? Czy i wy chcecie zostać jego uczniami? Wówczas zelżyli go i rzekli: bądź ty sobie jego uczniem, my jesteśmy uczniami Mojżesza. My wiemy, że Bóg przemówił do Mojżesza, co do niego zaś nie wiemy, skąd pochodzi. Na to odpowiedział im ów człowiek: w tym wszystkim to jest dziwne, że wy nie wiecie, skąd pochodzi, a mnie oczy otworzył. Wiemy, że Bóg grzeszników nie wysłuchuje, natomiast wysłuchuje Bóg każdego, kto jest czcicielem Boga i pełni Jego wolę. Od wieków nie słyszano, aby ktoś otworzył oczy niewidomemu od urodzenia. Gdyby ten człowiek nie był od Boga, nie mógłby nic uczynić. Na to dali mu taką odpowiedź: cały urodziłeś się w grzechach, a śmiesz nas pouczać? I precz go wyrzucili. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: Czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: A któż to jest, Panie, abym w Niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: Jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: Wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Jezus rzekł: Przyszedłem na ten świat, aby przeprowadzić sąd, aby ci, którzy nie widzą, przejrzeli, a ci, którzy widzą, stali się niewidomymi. Usłyszeli to niektórzy faryzeusze, którzy z nim byli, i rzekli do niego: Czyż i my jesteśmy niewidomi? Jezus powiedział do nich: Gdybyście byli niewidomi, nie mielibyście grzechu. Ale ponieważ mówicie, widzimy, grzech wasz trwa nadal. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, zadziwiająca jest zatwardziałość faryzeuszów i Żydów. Mają namacalny fakt, uzdrowienie człowieka. Wiedzą, mają świadectwo jego samego, jego rodziców i innych świadków, że ten człowiek od urodzenia był niewidomy, a przejrzał. A jednak nie chcą w niego uwierzyć. Nie chcą tego przyjąć faktu. Znają Słowo Boże, znają Słowo, które przepowiada przyjście Mesjasza. Znają zapewne słowa Izajasza, te o Mesjaszu, gdy pisze: Duch Pana Boga nade mną, bo Pan mnie namaścił, posłał mnie, by głosić dobrą nowinę ubogim, by opatrywać rany serc złamanych, by zapowiadać wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę, aby obwieszczać rok łaski Pańskiej i dzień pomsty naszego Boga, aby pocieszać wszystkich zasmuconych, by rozweselać płaczących na Syjonie. Wszystko to wiedzą, bo są pobożnymi Żydami. Znają słowo, ale ich serca są zatwardziałe. Nie mieści im się w głowie, że Bóg może działać w ten sposób, że Bóg może uzdrawiać, uwalniać, że Bóg tak może zbliżyć się do człowieka, pochylać się nad ludzką nędzą. Chrystus często będzie im wyrzucał ich faryzejskie interpretowanie prawa.
Jednej rzeczy się przyczepiają, jednego sposobu myślenia, często swoich praw, często swoich ludzkich schematów i nie potrafią wyjść ponad te schematy. Nie, nie potrafią przyjąć nowości Boga, bo Bóg, jeżeli przychodzi, przychodzi z pewną nowością, pewną zmianą. Domaga się od człowieka nowego sposobu myślenia, nowego sposobu widzenia, postrzegania. A oni, choć przygotowywani przez Słowo Boże do tego, aby przyjąć Mesjasza, nie potrafią przyjąć tych znaków Jego obecności. Nie potrafią zinterpretować właściwie tych znaków. Zasklepieni są bardzo mocno w swoich schematach myślenia, w swoim sposobie postrzegania i widzenia. Są przywiązani do przez siebie utworzonego obrazu Boga i sposobu Jego działania. Oni chcą bardziej, żeby Bóg działał na ich sposób, a nie żeby oni działali na sposób Boży. I dzisiaj, gdy zbieramy się tutaj w tej świątyni, aby zawierzyć się świętemu Józefowi, jesteśmy zaproszeni, aby wpatrywać się właśnie w tą postać, tą osobę, Józefa, i uczyć się od niego. Józef, tak jak zgodnie piszą o tym wszyscy czterej ewangeliści, milczał. W Ewangelii nie znajdziemy ani jednego słowa, które by wypowiedział święty Józef. Możemy zastanawiać się i pytać, dlaczego. Ksiądz Wąs, Lectio Divina na temat świętego Józefa pisze, że Józef milczał, aby słuchać, aby słuchać Boga. Że jego milczenie nie było dla milczenia. Nie był odludkiem, nie był tym, który nie chciał z innymi rozmawiać, który zamykał się w sobie. Jego milczenie było po coś. Jego milczenie było po to, aby właśnie słuchać Boga. Dlatego też, tak jak wiemy, przeżywał w swoim życiu trudne chwile, trudne sytuacje związane z Maryją, gdy ta stała się brzemienną.
Miał swoje plany co do tego, w jaki sposób rozwiązać tą sprawę. To jednak słowo skierowane do niego przez anioła dało mu zupełnie nowe widzenie rzeczywistości. Ale Józef właśnie mógł usłyszeć te słowa anioła dlatego, że przyjmował postawę milczenia, że żył w postawie milczenia, wyciszenia. Tego wyciszenia, o którym mówią znawcy życia duchowego, zewnętrznego i wewnętrznego. Bo potrzebne jest nie tylko wyciszenie wewnętrzne, to duchowe, ale też i zewnętrzne. Choćby ten okres Wielkiego Postu, który teraz przeżywamy, ma nas prowadzić także do wyciszenia zewnętrznego. Nie mamy uczestniczyć i organizować zabaw hucznych, aby w sposób zewnętrzny też wyciszyć się, bo wtedy jest także możliwe wyciszenie wewnętrzne. To zewnętrzne wyciszenie to też będzie polegało na tym, co dzisiaj jest dużym problemem, że nie będziemy nadmiernie albo w ogóle korzystać ze wszystkich środków masowego przekazu, które tak bardzo wprowadzają zamieszanie w nas i powodują właśnie wielki bałagan. Józef właśnie przez swe wyciszenie i ukierunkowanie na Boga, pomimo ludzkiego cierpienia, bo przecież cierpiał, gdy dowiedział się o sytuacji Maryi. Na pewno miał jakieś podejrzliwości. Na pewno był rozgoryczony sytuacją Maryi. To jednak jest w stanie przyjąć światło Boga. Zrobić coś, o czym sam by nie pomyślał. Bo nie miał zamiaru przecież wziąć Maryi do siebie. Nie miał zamiaru, zamiaru z nią zamieszkać. Ale jednak tak uczynił, bo był gotów przez swoje milczenie i wyciszenie na przyjęcie słowa. Przede wszystkim przez to wyciszenie usłyszał to słowo. Ważne też jest, drodzy, kiedy usłyszał to słowo. Bóg przemawia do Józefa w nocy, we śnie. Wiemy dobrze, myślę, że wielu z nas, jak nie wszyscy, mamy doświadczenie, że noc przywołuje na myśl kuszenie, kryzysy, ciemność wiary. Nocny sen obnaża nieraz nasze, naszą stan duchowy.
Ukazuje nasze lęki, nasze obawy, odsłania cierpienie naszej duszy i naszego ciała. Ile nocy bezsennych, bo troski, bo problemy, bo coś się w głowie kołacze. Nie możemy nie zakładać, że tak samo było ze świętym Józefem, gdy dowiedział się o Maryi. Zapewne także jego głowa była pełna tych wątpliwości, trudności. Ale chociaż Józef jest w takim trudnym stanie, słyszy głos Boga i wierzy Bogu, choć to całkowicie zmienia jego postanowienia, całkowicie zmienia jego plan. Józef nie ma wątpliwości, że przychodzi do niego Bóg ze swoim słowem. Rozeznaje te słowo. Bo przez wyciszenie, przez milczenie i przez poddanie swojego życia Bogu jest w stanie rozeznać, że jest to głos Boga. Bo źródła głosów, głosów, które słyszymy, mogą być różne. Słyszymy głos Boga, Ducha Świętego, słyszymy nasz głos ludzki, który często dochodzi do głosu naszego ducha ludzkiego, ale też możemy usłyszeć duch, głos ducha złego, który często, podszywając się pod dobro, będzie nas próbował zwodzić. Ale święty Józef wie dobrze, że to Bóg do niego przemawia, że Bóg objawia swoją wolę. Wie dobrze, że dla niego jest to moment zwiastowania. Tak jak dla Maryi był ten moment zwiastowania, tak we śnie dla niego jest moment zwiastowania. Zauważmy, Józef nie spekuluje, nie docieka, nie poddaje pod wątpliwość, jak faryzeusze z dzisiejszej Ewangelii, ale przyjmuje nowość, jaką przynosi mu właśnie to jego zwiastowanie. Nowość, bo przewraca jego plan całkowicie. Święty Mateusz aż pięciokrotnie zapisał, że Józef obudził się i za każdym razem użył czasownika, który wskazuje na coś o wiele głębszego niż zwyczajne budzenie się. Został użyte, zostało użyte słowo egeiro, te same słowo, które ewangeliści używają na określenie zmartwychwstania Chrystusa.
Czasownik ten został użyty w formie pasywnej. Nie, że się obudził, ale został obudzony. To Bóg go budzi, to Boże Słowo go budzi. Do nowego życia, do nowego spojrzenia, do y, złamania wszelkich schematów i sposobów swojego myślenia. Jakie to bardzo ważne i istotne wskazówka dla nas i dla naszego życia duchowego, dla, naszego, dla naszej wiary. Dzisiaj, wpatrując się właśnie świętego Józefa, który przyjmuje Słowo Boże, drodzy, jesteśmy właśnie zaproszeni do tego, aby uwrażliwiać nasze serce na Boże Słowo, na Boże znaki. Bo Bóg nie jest Bogiem niemym. Bóg jest Bogiem, który przemawia do człowieka. Jest Bogiem, który chce wejść w relację z człowiekiem. I gdy przeżywamy Wielki Post, jesteśmy zaproszeni do nawrócenia. To, nawr- to nawrócenie właśnie powinno nas, nas przede wszystkim prowadzić do tego, aby uwrażliwić nasze serce i nasz umysł na głos Pana, który do mnie mówi. Przykładem właśnie jest święty Józef. Przyjąć to słowo, rozeznać się i zrealizować, tak jak uczynił to Józef. W tym wszystkim potrzebne jest właśnie to, co też uczynił Józef. Wyjście ze własnych schematów, sposobów postrzegania, zrezygnowanie z własnych planów. Bo Bóg, jeżeli przychodzi do człowieka, to często przychodzi z nowością, z nowym planem. Z takim planem, którego my byśmy nie wymyślili. To jest rzeczy nieraz niesamowitych, zadziwiających. Czy jesteśmy gotowi dzisiaj, zawierzając się świętemu Józefowi, robić ten krok wiary w naszym życiu? Pójść w niewiadome, bo często tak Bóg będzie prowadził, bo chce od nas zawierzenia. Józef zawierzył całkowicie. Nie miał żadnych, żadnych pewności. Nic nie mógł sprawdzić. Zawierzył. Dlatego tak ważne jest, abyśmy, naśladując świętego Józefa, weszli w milczenie. To milczenie, które pozwoli nam usłyszeć właśnie głos Boga. Milczenie, które będzie właśnie aktywnym słuchaniem.
Dlatego też dzisiaj, zawierzając się świętemu Józefowi, prośmy go, abyśmy byli otwarci na Boże Słowo. Byli ulegli tak jak On Bożej woli. Umieli rezygnować z naszych planów, aby realizować plan Boga, który On ma dla nas. Zawierzając się dzisiaj świętemu Józefowi, uczyńmy go przewodnikiem w naszym słuchaniu Boga. Amen.